Sponsorem programu jest Politechnika Rzeszowska. Budujemy przyszłość.
Sponsorem programu jest Leroy Merlin w Centrum Handlowym Krasne koło Rzeszowa. Dla domu z pomysłem. Po II wojnie światowej do połowy lat 50. większość inwestycji budowlanych była realizowana na podstawie projektów architektów warszawskich. W Rzeszowie brakowało doświadczonych specjalistów. Na przykład osiedle Dąbrowskiego zaprojektował warszawiak Józef Zbigniew Polak. Natomiast plan osiedla Obrońców Stalingradu I pochodził z deski kreślarskiej Władysława Giebałtowskiego.
Obrońców Stalingradu to obecna ulica Hetmańska. Przed wojną też zresztą była Hetmańska. Obrońców Stalingradu 1 położona jest, idąc od zamku w kierunku zakładu WSK, po prawej stronie.
W połowie lat 50. projektowaniem osiedla po lewej stronie ulicy Obrońców Stalingradu zajął się architekt rzeszowski. Był to Zbigniew Tomaszewski.
Był pierwszym projektantem projektującym większy zespół mieszkaniowy w Rzeszowie i ten zespół nazwany został Osiedle Obrońców Stalingradu 2.
Teren pod nową inwestycję znajdował się pomiędzy ulicą Obrońców Stalingradu a polami leżącymi na terasie przylegającej do Wisłoka.
Osiedle Obrońców Stalingradu 2 położone było przy ulicy obecnej Hetmańskiej, ale jego obsługę komunikacyjną zapewnić miała ulica Lenartowicza, która biegła w pewnej odległości mniej więcej równolegle do ulicy Hetmańskiej. I stąd całe to osiedle miało być obsłużone, a jego front o bardzo dużym znaczeniu krajobrazowym był na wysokiej skarpie.
W tamtym czasie na terenie planowanego osiedla znajdowały się zabudowania gospodarstw rolnych. Poniżej były pola orne i nieużytki. Łąki położone najbliżej Wisłoka latem zamieniały się w ulubione miejsce wypoczynku dla rzeszowian.
Na czym polegała kompozycja tego osiedla? Otóż w oparciu o ulicę Lenartowicza założono cały zespół budynków pięciokondygnacyjnych, dość długich, takich niskich, prostopadle do nich ułożony w takim wachlarzu idącym jak gdyby za kierunkiem ulicy Hetmańskiej.
Później, w latach 1970 do 73, wybudowano tu ciąg pawilonów handlowo-usługowych. Następnie przykryto je charakterystycznym długim dachem. Autorem projektu był architekt Stanisław Majka.
Pełniły rolę złożoną, mianowicie stanęły tam pawilony handlowe i usługowe, które były potrzebne mieszkańcom do życia. Stworzył się ciąg taki kryty, spacerowy, który wzdłuż tych pawilonów przebiega. Można było uznać to, że jest to też element wyciszający uciążliwość ulicy Hetmańskiej dla mieszkańców tego osiedla. Bardzo udana, że tak powiem, kompozycja.
Czteropiętrowe bloki przy ulicy Lenartowicza budowano w latach 1958 do 67. Osobny projekt był realizowany na Skarpie, na wschodnim krańcu osiedla obrońców Stalingradu II.
Tomaszewski uznał, że ta skarpa przy tej dużej, otwartej przestrzeni wymaga zaakcentowania czymś wyższym niż budowane wtedy w Rzeszowie bloki cztero- lub pięciokondygnacyjne.
Zbigniew Tomaszewski był pierwszym architektem, który przełamał monopol projektantów warszawskich, a także pierwszym, który postanowił zrealizować w Rzeszowie budynek 11-kondygnacyjny.
Takie cztery umieścił na krawędzi tej skarpy, bardzo ładnie rysujące się w przestrzeni, ustawione na takim haku, można powiedzieć, trzy w jednym rzędzie z uskokami, czwarty cofnięty nieco w głąb, żeby to się ładnie w perspektywie z różnych miejsc rysowało, nakładało na siebie, odsuwało. Dało to bardzo dobry efekt przestrzenny.
Miały to być pierwsze w Rzeszowie i zapewne w tej części kraju wieżowce. Widmo klęski pojawiło się jednak już na samym początku realizacji tej inwestycji. Wznoszenie budynków średnio wysokich, a do takich według ówczesnych norm zaliczały się stawiane tu wieżowce, było ograniczone surowymi limitami. Wynikały one z możliwości produkcyjnych fabryki wind.
To było naruszenie dyscypliny, rozpoczęcie realizacji bez uzyskania oficjalnego przydziału windy i wobec tego budowa została zatrzymana. Zatrzymał ją przewodniczący Komitetu do Spraw Urbanistyki i Architektury osobiście. To coś w rodzaju ministra obecnego, prawda? To wydawało się nie do pokonania. Tym niemniej upór i środowiska całego rzeszowskiego doprowadził do tego, że realizacja jednak pobiegła tak, jak to pierwotnie przewidziano.
Wszystkie cztery wieżowce zbudowano według projektu indywidualnego. Było to kolejnym odstępstwem od praktykowanego wówczas dopasowywania gotowych, stworzonych najczęściej w stolicy projektów do warunków lokalnych. W praktyce oznaczało to, że architekt jedynie ustawiał domy, niczym gotowe klocki, na wyznaczonym terenie.
Ale nie było oczywiście powtarzalnych budynków wysokich w tym czasie. Wobec tego to jest projekt indywidualny, bardzo oryginalnie, że tak powiem, zaprojektowany. Mianowicie jest to budynek rozrzeźbiony pionowo, co podkreśla jego sylwetkę. Jest skromny w efekcie architektonicznym zewnętrznym, nie ma to jakichś wielkich lodżi, wielkich balkonów. Jest to po prostu skromny dosyć budynek, ale zestawiony on jest z niskim, takim okrągłym pawilonem, który wtedy był pomyślany jako pawilon służący mieszkańcom na przechowywanie motocykli, na przechowywanie wózków dziecinnych, na przechowywanie różnych innych rzeczy.
Realizacja wieżowców trwała 5 lat. Zakończono ją w drugiej połowie lat 60. Dla rzeszowian postawienie tak wysokich budynków w mieście miało skutek psychologiczny. Nowa stolica województwa nabierała charakteru dużego miasta. Odbiło się to również szerokim echem w Polsce. Pisała wówczas o tym Trybuna Ludu. Niestety, wyśmiewając wielkomiejskie aspiracje Rzeszowa, w artykule pod tytułem Wieżowce na tle łąk. A te, leżące u podnóża nowego osiedla, zaczęły tracić swój rolniczy charakter. Pojawił się wtedy problem sensownego zagospodarowania tego terenu. Tym bardziej, że powstało tu gruzowisko i śmietnisko, nie licujące z obliczem nowoczesnej stolicy województwa.
Pomyślano, że będzie realizowany Park Kultury i Wypoczynku. Duże założenie zielone, przestrzenne, które w połowie lat 60. rozpoczęto realizować. Projekt tego Parku Kultury i Wypoczynku wykonała czwórka architektów rzeszowskich, głównie z miejskiej pracowni urbanistycznej się wywodząca, mianowicie byli to Stanisław Majka, Jan Lisowski, Elżbieta Stafiejowa i Stanisław Wantuch.
Projekt ten przewidywał wykorzystanie nierówności tego terenu dla wpisania, że tak powiem, tego całego założenia w krajobraz w sposób taki bardzo płynny. Założono tutaj realizację szeregu dość szerokich alei spacerowych, no i tereny zielone, które będą zadrzewione odpowiednio, stworzą tu pewien klimat taki podziału tej całej przestrzeni na pewne wnętrza o określonym charakterze.
Teren urządzano w tak zwanym czynie społecznym, do którego, oczywiście dobrowolnie, zaangażowało się wielu pracowników rzeszowskich fabryk i urzędów.
Była taka pracownia inżynierii miejskiej działająca przy Urzędzie Miasta Rzeszowa i szef tej pracowni, inżynier Wiącek, stojąc na polu, dyrygował tłumem ludzi, który tutaj przyszedł pracować nad realizacją tego założenia. Rzeczą charakterystyczną było to, że inżynier Wiącek nie patrzył w dokumentację tego parku, tylko po prostu na oko, na wyczucie własne dyrygował, co gdzie trzeba dosypać, a co gdzie trzeba odgrabić, odciągnąć, wykopać, żeby to się mu kształtowało tak, jak on sobie to wyobraża. W związku z tym realizacja nie była tak bardzo zgodna z tym pierwotnym projektem.
Sponsorem programu jest Politechnika Rzeszowska. Budujemy przyszłość.
Sponsorem programu jest Leroy Merlin w centrum handlowym Krasne koło Rzeszowa. Dla domu z pomysłem.